Witamy na kanale Świat Mikiego.
Cześć, witamy wszystkich. Dawno nas nie było, ale postaramy się szybko uzupełnić ten materiał. Mikołaju, powiedz, co my tam dzisiaj będziemy pokazywać, otwierać, prezentować. Pokażesz, co to jest? Co mamy tam za pudło? O, okej, mamy portki hydraulika. Hydraulika. Jak myślisz, Miki, będzie to fajna zabawka?
Tak.
Fajna, okej. No to co? To myślę, że możemy ruszać pomału, otwierać. Pokażemy Wam tak jak zawsze, jak taką zabawką można się świetnie bawić. Prawda? Super. Słuchajcie, mamy wyjęte. Pokażemy Wam dokładnie teraz, co należy zrobić z tą zabawką po rozpakowaniu.
No.
Miki, gdzie podnosimy, gdzie nalewamy wodę?
Tu.
Tutaj, tak? To wyciągamy. Tutaj mamy taki otwór i nalewamy tutaj do środka wodę.
Spłynęło tamto.
Tak, no bo ten hydraulik, którego tutaj mamy, zobaczcie, no to on nam przecież tutaj naprawia rurę pod zlewem, tak?
Mhm.
Właśnie. Tutaj mamy różne narzędzia. Miki, powyciągasz narzędzia?
Żeby mu wysypie chociaż.
Dobra, wysypię. Słuchajcie, tych narzędzi jest mnóstwo. I o co tutaj chodzi w tej grze? Chodzi o to, że każdy z nas przyczepia jedno narzędzie tutaj do tego paska i w momencie dużego ciężaru, na kogo wypadnie, otwiera się tutaj ta klapa i strzela wodą, tak?
Żeby... Mhm.
No dobra, to pokażemy, jak Mikołaj tutaj te narzędzia wiesza.
Mogę dotknąć?
No pewnie. Mhm.
Oj, oj, oj.
Uwaga, zobaczcie. Ten pasek staje się coraz cięższy. Mhm.
<laughs>
<laughs> Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Już prawie widać mu. Wow. O, o! I strzelił.
Nie wystrzelił.
Nie wystrzelił wodą? To może zaraz wystrzeli. To musimy najpierw... O, strzelił wodą jednak.
Au!
To dopiero chyba teraz ta woda się tam zagarnęła do środka. Dobra, jeszcze raz. Naciągamy portki i uwaga.
Kurczę.
Dobra, wieszamy. Co to jest? To jest klucz. To jest śrubokręt.
To jest młotek.
Młotek. O, zobaczcie, już się mega opuścił pasek na dół. I teraz czy uda się Mikołajowi jeszcze jedno? <laughs> Aha, Miki już. O, ale strzeliło, ja! Nie wiem, czy to widzieliście, ale naprawdę był niesamowity strzał wody. Tutaj zobaczcie, woda jest tu, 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 wszędzie. Myślę, że każdy, kto się będzie bawił, ten
Tym hydraulikiem.
hydraulikiem będzie mokry, nie?
No.
Dobra, pokażemy jeszcze raz dokładnie. Słuchajcie, zobaczcie dookoła, jak to wygląda. Tu mamy taki zestaw, znaczy taki pojemnik, do którego wkładamy później swoje klucze, żeby one miały swoje miejsce, prawda?
O. Jak chcecie, możecie wkładać, ale bez zgody rodziców nie możecie tego kupić.
Tak, no zawsze, no raczej trudno byłoby komuś kupić bez zgody rodziców, ale jak najbardziej, Mikołaj, masz rację, że najlepiej bawić się z rodzicami albo ze swoim rodzeństwem, bo musimy nalać wodę i później musimy kontrolować ilość wody, jaka się wylewa tam, gdzie się bawimy, prawda? To Miki, jeszcze raz proszę pokaż.
Dobra. Jest spada.
Mhm. Najcięższa, okej. A, bo to jest metrówka znowu. Wow, ale prysnęło znowu. Super.
Ale dziwa.
To co? Dziękuję, że byliście z nami. Zapraszamy na kolejny odcinek. Zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie lajka. Już niebawem pojawi się nasza obiecana seria z gigantycznymi kryształami i też mnóstwo innych zabawek, prawda? Do następnego. Papa, cześć.
Do widzenia.